Przygotujcie się na największy airdrop w historii kryptowalut. Hamster Kombat, czyli ten najpopularniejszy kryptokliker, który zdobył serca graczy na całym świecie, zapowiedział spektakularny zrzut tokenów Hamster. Już 26 sierpnia, czyli za niecały miesiąc, najbardziej zaangażowani gracze otrzymają swoją nagrodę. To będzie moment, który zapisze się w historii kryptowalut. Twórcy Hamster Kombat już od kilku tygodni budują napięcie wokół tego wydarzenia. A teraz znamy szczegóły. Kto dostanie najwięcej? Ci, którzy osiągnęli najwyższy poziom w grze i zaangażowali w nią najwięcej nowych graczy. To oni mają największe szanse na największy kawałek tego cyfrowego tortu. Ale to nie wszystko. Aż 60% wolumenu airdropu zostanie rozdane wśród graczy. Reszta tokenów posłuży do zapewnienia płynności rynkowej, nawiązania partnerstw, grantów oraz nagradzania drużyn i twórców. Co ciekawe, to właśnie twórcy podkreślają, że nie mają żadnych inwestorów venture capital. Jedynym sposobem na zdobycie tokenów jest aktywny udział w grze. Żadnych inwestycji z zewnątrz, żadnych skrótów. Ta gra zdobyła już ponad 300 milionów użytkowników w zaledwie kilka miesięcy. Czy jej popularność może przeprowadzić airdrop na tak ogromną skalę? Twórcy są pewni swojego sukcesu, ale ryzyko jest wysokie. Z pewnością więc czeka nas wydarzenie pełne emocji, no i niespodzianek. Jednak nie obyło się bez problemów. Ostatnie aresztowanie założyciela Telegramu, czyli Pawła Durowa, spowodowało gwałtowne spadki na kursie natywnego tokenu Telegramu, czyli Toncoin. Co prawda, sam twórca został już wypuszczony za kaucją wynoszącą ponad 5 milionów euro, a kurs TON lekko odbił, jednak sytuacja nadal nie jest pewna, ani wyrok, jaki grozi Durowowi. I wielu twórców krypto wykazuje silne wsparcie dla sieci TON i wierzą, że zatrzymanie twórcy nie będzie miało krytycznego wpływu na projekty tworzone właśnie w TonChain, takie jak Dogs czy Hamster Kombat. Swoje wsparcie dla wypuszczenia Durowa wyrazili deweloperzy Hamster Kombat, bo przecież od sukcesu Telegrama zależy również sukces Hamster Kombat, tokena ściśle powiązanego z Telegramem. W każdym razie wszyscy zaangażowani w klikanie chomiczka powinni zapisać sobie datę 26 września, dzień, w którym Hamster Kombat zmieni zasady gry na rynku krypto. Jesteście gotowi na największy airdrop w historii? To będzie prawdziwy test dla całej branży kryptowalut. A jeśli lubisz gry, możesz również zainteresować się tą platformą, a do rozdania mają bonus powitalny do 150%, nawet do 2000 dolarów. CoinPoker kładzie naprawdę duży nacisk na zaufanie i zadowolenie klientów. I zauważcie, że ostatnio weszli we współpracę z oficjalną drużyną Argentyny, oczywiście w piłce nożnej, której głową jest Lionel Messi. Platforma konsekwentnie, priorytetowo traktuje zaufanie i satysfakcję użytkowników. Zyskali ostatnio znaczną uwagę, ujawniając On-Chain Proof of Services, czyli pokazali, że posiadają aż 105% depozytów klientów w połączeniu portfeli gorących, no i zimnych.
Ten poziom przejrzystości zazwyczaj kojarzony jest z giełdami krypto, ale CoinPoker jako pierwsza platforma pokerowa przyjęła takie rozwiązanie. Z ponad 18 milionami dolarów w depozytach CoinPoker pokazuje swoją zdolność do pokrywania wszystkich depozytów, zapewniając, że środki klientów są bezpieczne i dostępne, co daje im dodatkowy spokój ducha. Dodatkowo CoinPoker korzysta ze skarbców wiodącej firmy zabezpieczeniowej cyfrowe aktywa Fireblocks. Skarbce te wymagają wielu poziomów autoryzacji przy każdej transakcji, co zapobiega dostępowi lub przesuwaniu środków przez jedną osobę bez konsensusu. Co więcej, właśnie podjęli współpracę z Poker Coaching, który będzie zapewniał kursy gry w pokera, dodatkowo podkreślając zaangażowanie CoinPoker w stawianie interesów swoich klientów na pierwszym miejscu. No bo jeżeli nie umiesz grać w pokera, to nic łatwiejszego, tylko dołączyć właśnie do ich webinarów, w których tak naprawdę można dodatkowo grać za darmo, bo mają free rolle aż do 2000 dolarów. Poker Coaching to znana marka w branży szkolenia pokerowego, zaufana przez tysiące graczy dzięki kompleksowym zasobom szkoleniowym. Prowadzący webinary Jonathan Little, który ma na swoim Twitterze niemal 60 tysięcy obserwujących, to uznany pokerzysta z zarobkami przekraczającymi nawet 9 milionów dolarów w tym roku. Może się on pochwalić takimi tytułami jak Mirage Poker Showdown w szóstym sezonie World Poker Tour oraz World Poker Finals w siódmym sezonie Foxwoods. I to właśnie CoinPoker będzie organizować cotygodniowe freerollowe wydarzenia, do których użytkownicy mogą dołączyć, mając jedynie konto na CoinPoker. Nie jest wymagany depozyt, aby wziąć udział w Poker Coaching Invitational Free Roll. A więc, aby rozpocząć, linka znajdziesz w opisie filmu i w komentarzu. Pamiętaj, że z tym linkiem nowi użytkownicy CoinPoker mogą również otrzymać bonus w wysokości do 2000 dolarów przy pierwszym depozycie. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy lubicie kryptogierki.